Beck Akademia. Dostarczamy najwyższej jakości wiedzę prawniczą. Oferujemy szeroki zakres tematyczny organizowanych szkoleń. Zapewniamy najwyższy poziom ekspercki. Nasi prelegenci to praktycy z wieloletnim doświadczeniem zawodowym. Zorganizowaliśmy ponad 1400 szkoleń. Przeszkoliliśmy ponad 28 tysięcy osób. Nasze szkolenia są pozytywnie oceniane. Uczestnicy otrzymują materiały, które pomagają utrwalić zdobytą wiedzę. Aplikacja Beck Akademia umożliwia dostęp do informacji o szkoleniach oraz do wielu praktycznych funkcjonalności. Zdobyte kompetencje potwierdzamy certyfikatem honorowanym przez samorządy prawnicze. Organizujemy również szkolenia zamknięte, dopasowane do indywidualnych potrzeb klienta. Beck Akademia. Rozwijaj karierę z zaufanym partnerem.